Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Urban, to jest kolejny odcinek naszej serii od Prawnika do Rolnika, oczywiście z Jarkiem.
Siemanko.
W dzisiejszym odcinku, jak już pewnie widzicie po tytule, lecimy sobie po nawozy, także mamy tutaj przyczepę i Ursusa.
Jaką?
Autosan.
Dziękuję.
Autostan.
<laughs> Autos. Bo ludziska temat wygląda w ten sposób, dlaczego się śmiejemy z Autostana, bo Urban po raz drugi czy trzeci rozpoczął nagranie i w poprzedniej wersji było tak, że on powiedział, siemanko ludziska, to z tej strony Urban, zaczynamy nawozem, dzisiaj po tytule odcinka lecimy sobie po nawozy i tutaj macie przyczepę Autostan.
<laughs> Przez ciebie zapomniałem M T Z odprowadzić.
<laughs> Przepraszam.
Dobra, jak stoi tu. U. Dobra. Dzisiaj taki odcinek z dupy, można powiedzieć.
Z dupy.
No co, takie nawozy to wiesz.
No. Ja na szczęście Big Bagi mam, że te kratki bardziej, wiesz.
Ja tam sobie jadę po Big Bagi, a co? Że widzicie, już zapłaciłem za nie. Także hajsik się nie zgadza.
A ty jakie podpinasz?
No to się nie podpina, tylko się wbija.
Znaczy, no, no dobra, to mam na myśli, to masz jakiś hak do tego specjalny?
Nie no, zwykły hak oryginalny do palet, palecia.
A, bo na palecie jest.
Kurde jest, nie wiem. To nie jest na palecie. Masz dziury po prostu w tym, nie?
Aha.
Ja nie wiem, jak nie rozumiesz, to przyjdź.
Nie, dobra, chyba wiem, ale wiesz, że w Z-Packu jest takie ustrojstwo do hak do podnoszenia, nie żebym się sapał, nie?
No i co mnie to obchodzi?
No i możesz tym spróbować.
Ja nie chcę tym, bo to będzie za nowe na tą serię. Na czterech harach też by było te kiczowate. No czekajcie, ludziska.
Kiczowate.
Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał minut. Ale jeszcze, jeszcze chcę jechać rozsiać nawóz sąsiadowi na łąkę. Tylko tam worek mam mu wysiać na taką łąkę. Także kupujemy nawozy.
Dobrze, nie sprząta stodoły.
W sumie by tam było trzeba pozamiatać kiedyś. Kurde.
Zrób taki odcinek z zamiatania.
Jakby była miotła, to bym zamiatał. Tu, tu, tu musimy ogólnie zjeść na koniec bardziej. Ups.
Dobra. Także już wkrótce ruszamy z nawozami. Tylko Jarek niech się wyrobi z tą łąką, bo...
No, dwoma w sumie.
Żebyśmy dzisiaj ruszali z nawozami, ale niestety.
Sianokosy nie mogą czekać.
No. Jarek siano kosę zaczyna.
Znaczy w zasadzie to jestem w połowie, nie? Bo grabię już na ten.
No, w sumie to.
Ty, a jakbym...
Myślę, że sześć big bagów starczy. I paleciak. Czy paleciak, no kurde, i przyczepa. Paleta. Czy tam nie wiem ile jest tych worków na tej palecie.
I baniak oprysku.
Właściwie też muszę kupić te dwa baniaki oprysku.
Ja mam jeden, mogę ci oddać.
Ja na sobie kupię dwa. Nie starczą mi dwa chyba nawet.
Mi starczy, bo ja będę miał z górką, człowieku.
Starczą? Ty nie, bo tam jest dwie...
Tysiąc litrów.
dwieście. Dwa tysiące.
No to chłopie.
To jeden mi starczy może. Czekaj, to może jeden.
Chcesz jeden mój, bo ja mam dwa, bo się zepsują.
Nie chcę od ciebie. Chociaż... Ty tam nie masz pełnej chyba, bo ja brałem kiedyś od ciebie.
Mam, mam, mam.
Weź to sprawdź jakoś. Nie wiem, jak to zrobisz.
Musiałbyś poleciakiem podjechać.
Podjedź sobie.
Grabie, jestem zajęty.
No dobra, to może podlecę to. Bo nie wszystko na przyczepę damy i tyle. Sobie stoi to. Nie wiem, czy brać od Jarka, czy kupić nowy. Nie wiem.
Ja mam dwa, jak se chcesz, no Boże Święty.
W sumie to wolałbym kupić, nie wiem. Tak od ciebie to...
No to kupuj.
To oszukane pewnie w, w wody więcej dodam niż od jest.
Tak, stoją zapieczętowane, na pewno.
Mhm. Łożysz ty, a mnie wyrwało na koło. Wezmę dwa, czy nie wezmę? Wziąłem dwa. Jaki miota? Nie, nie mogę wziąć. Ładowarka nie da rady. Ale.
Myślałem kiedyś, żeby kupić, wiesz co, jedną zgrabiarkę, nie?
Mhm.
Ale ty no, i tak bym jedną gwiazdową kupował na razie. Bo dwugwiazdowa mi nie jest potrzebna na chwilę obecną oczywiście, nie?
Mhm.
Ale po co? Tam mi wystarczy. Po co kupować sprzęt, skoro masz stary i dobry, nie?
No a jak?
I ci w stu procentach wystarczy.
Jeszcze mam wszystkie pola posiane, nie?
Tak, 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 tak.
W sumie to nawet nie wiem.
Ja mam wszystkie.
Chyba też.
Dobra. Teraz sobie kupimy tego. Ogólnie dwa czterysta serio jeden. Bankrut.
To kupę pieniądzów.
Ja już bankrut jestem. Ty mi za pięć policzył.
A przed chwilą miał sto tysięcy.
Nie wiem, dziewięćdziesiąt chyba sześć. A sobie sprzedałem ten jęczmień na przyczepę.
Wiesz co, ja wszystkie te baloty chyba będę yy, owijał, wiesz?
Serio? Ja cię kurde.
Zobaczę, ile jeszcze mi wyjdzie, ale chyba będę owijał.
Kurde, gdzieś się zakręciłem. No, dzisiaj taki niecodzienny odcinek, ale ta seria na tym polega. Po prostu mam nagrywać wszystko tak jak mówiliście. A jak? Ty, aż żebym przerżnął. Nie wiem, czy nie będę musiał burtu otworzyć. Sami nie wiem. Nie wiem, czy mi tu wejdzie tutaj. Tak wejdzie, bo wejdzie.
O Bozie, Bozie, Bozie.
To wchodzi normalnie. Chyba mi nie wejdzie. Ja jeszcze, żebym chciał te palety pobrać. W sobie to wrzucimy sobie tak, luzem i tyle. Paleta mi nie wejdzie.
A ludziska godzinne odcinki pewnie dopiero za żniwa się pojawią, nie?
No, bo teraz w sobie nie ma takich akcji.
Nie, no bo co godzinne odcinki, co z sianokosów, czy z... No, no u mnie sianokosów oczywiście, czy z nawozów, to, to trochę takie nudne, a w żniwa to zawsze coś się dzieje, nie? A co ty z tym kombajnem robisz?
Jaki?
No to zboż zbożowym, a jakim?
Sprzedaję.
Kupujesz nowy?
Zobaczymy. Możemy zamknąć burtę. Tylko teraz tak, dobra. Ja cię, co się dzieje? Zapię pasy? A. Dobra. <clears throat> Ja cię. To poleciał. Lądujesz tu?
Lądujesz tu?
<laughs> Ja tak sobie obliczyłem, że to mi powinno starczyć, tylko... Zobaczymy. Ej, co jest, Janusz? Ty bydlaku, ty. Co jest grane, gościu?
Typie. Na przyczepę się ładujesz. No i gitara się ma. Jeszcze mam tutaj trzy worki. Jeszcze przecież mam nawóz stary zesłoro, zesło, zeszłoroczny. Jakby to można powiedzieć wysypany. Tak jakoś. Mogę wam później pokazać. To ogólnie powiedziałem temu sąsiadowi tam wysiać. Tą łąkę. Także. Gitarson. Ty, co ja teraz tu zrobię? No i jest trochę lipta. Lipton. Kurde. Może się podniosę ładowarką. Tylko jakoś tutaj gdzieś rzucę.
Prasy nie kupuję.
Dobrze, walno.
Słyszysz?
Naćgał się. Co?
Tak se rozkminiam w głowie, nie? Nowej balociarki nie kupuję.
Co ci się? Ty. On się naćgał. Czego?
Ale mam ladża.
Dobra, ludziska. Sorry, że tak trochę nierealnie teraz. Ale się naćgał. Dobra. I nie mogę go wziąć.
Urban.
Co? Co? Co żeś chciał? Gitar. Może nie, tego, żeby gdzieś... Dobra, niech będzie. No.
Urban.
Co?
Mam dwie sprawy.
Jakie?
jedenaście tysięcy siedemset czterdzieści pingu.
A, to tak mało?
<laughs> I cięło cię strasznie.
<laughs> Ja cię serio z tobą nie mogę.
Ja przez chwilę nie słyszałem w ogóle, co ty mówisz.
O, twój internet.
No, na pewno mój.
<laughs>
Mur beton. Jak nic człowieku, to jest wina mojego internetu.
No wiadomo.
A coś chyba dzisiaj swoim netem się dzieje bez kitu.
No i...
No i nic, tylko tak informacyjnie. A co ty masz na, dwo-, po, na dwójce zasiane?
Nie wiem, to jest moje pole?
No, tak kuźwa niechlujnie.
Nie wiem. Nie wiem, to jest dwójka w ogóle. <clears throat>
Koło jedynki pomiędzy trójką. Pff.
Gdzieś <laughs> na dwójce?
Tu pod laskiem.
Tam jest chyba pszenica. A czemu?
Bo tak... No jedna trzecia pola nie zasiana.
Serio?
No, takie miniaki masz porobione od tego agromasza.
No to życie.
W sumie ty można powiedzieć, że już robimy sezon drugi, nie?
No. Ja już nawozy zakupił. Tylko nie wiem ile mam minut.
Ja się na kos.
Ale poleciłem sobie tam trochę rozsiać tego nawozu. On niedużo, wiecie, tylko trochę. Zakup nawozu. Co ma sa... O kurde, to jest coś. To jest kozak.
A ja wiem, czy mam taki lat.
Największe wydatki normalnie.
Nawozy i opryski, nie?
No. Tak w sezonie.
A wy, Urban, w gospodarstwie u siebie jak siejecie, to korzystacie z zewnętrznego materiału siewnego czy swojego?
To znaczy?
Czy kupujecie materiał siewny, czy... czy...
Znaczy... Znaczy jest tak, że się wymieniamy między rolnikami, nie? Że on nam daje to, on mu daje coś innego. Nie kupujemy takich, wiesz, centrali, takich, wiesz, zaprawionych od razu, tylko wiesz.
Aha, żeby co... Gotowy? Nie kupujecie?
Nie. Najczęściej swoje, albo właśnie od kogoś. Właśnie tak z rolników, wiesz, się wymienić.
Mhm.
No bo lepiej chyba się wymienić, nie? Masz tego zboża.
Znaczy taniej na pewno, nie?
Jak masz tego zboża jak na nie wiem czego, nawet na wiesz. To co masz tu, to lepiej się wymienić, nie?
No na pewno.
Wiesz jak normalnie idzie. Sobie sobie na razie tutaj.
Ja wiem, czy mam taki lat.
Czemu?
Kupujesz balotę, kupujesz rzeczy w sklepie.
Jestem na gospodarce.
Ale wcześniej.
Kiedyś tam kupiłem. Zaraz mam w tej siewce nawóz. O, spierdzielony. W sumie nie, bo ja już woziłem ten nawóz dzisiaj w tym roku. Dzisiaj w tym roku. Położysz ty, jakie to wysokie. Ty, znowu nawozy z tą siewką.
Ale ona ci tak pół metra rozwala.
Nie no. Dobra, lecimy do Mietka. Na łąkę mam posiać to, wiecie. Ty, Jarek, masz dwie łąki?
Tak.
O. Ja.
No właśnie grabię już na drugiej, nie?
Wiecie. Ale nawozy to kozak będą. Następny odcinek.
Nie wyrobiłem się z hajsem, bo chciałem jeszcze samozbierajkę kupić jakąś, nie? Ale...
Nie powiem, żeby się nie przydało, nie?
No ja.
Czy do kiszonki, czy do czegoś, nie?
No ja.
Ale na razie nie kupuję. Na razie priorytetem jest kombajn.
No tutaj mamy rozsiać nawóz. Aha, fajnie. Mietek mi kazał rozsiać nawóz. A to pole nie należy do mnie.
No. Bo to niemieckowe.
A to w piździe jadę stąd. Chcesz może nawozy?
No na skoszoną trawę.
No.
Coś ty.
Ja ci posieję to.
Nie no, Urban.
<laughs> Co za Mietek z tego typa. Ja to wyjaśnię zaraz. Powiem, że mi dał kluczyki, żebym pole otworzył. Trochę w topa. Ale...
No jedź sobie pod korzeń dziś wysyp. A, a Urban.
Co?
A czy ja mogę coś powiedzieć na propos mojego kanału?
Może. <laughs>
Jak ty to, ty to jutro to wydajesz, prawda?
No.
To ja bardzo serdecznie zapraszam na live'a. Informacje na Facebooku.
Nie no, serio, no będzie live'a.
Co?
No będziesz miał live'a?
No.
Czemu?
Odgór, odgórna decyzja.
Bo cios na dwójkę się znowu. Mietek może mnie wiecie gdzie pocałować. Nie w... Zrobił. To niech się teraz lip. Już mu nie pożyczę hajsu. Żebym paliwo wyjechał.
No ty. O Boże, Boże, Boże.
Jedź, rosie. Wjeżdżam, to pole należy do ciebie. Dobra, jadę z powrotem. A co, będę się wpierdział. Ty, co tu tak dużo mijaków? No dobra. Sucho jest ogólnie. Że
A właśnie jak u ciebie na polach. Ale w realu myślę.
jeszcze nie wyjechaliśmy.
Obserwatka już bronowali, widziałeś?
No widziałem, kurde. Takie bronki pod takiego fenda.
I on się mnie pyta wczoraj, yy, myślisz, że co, da radę? A ja mówię, no niedobór mocy ewidentny.
<laughs> Znaczy orać już idzie, nie? Tak mniej więcej. Znaczy nie wiadomo, czy idzie.
U nich jest, mówię, u nich jest sucho jak pieprz.
Aha, to nieźle. Czy u nas też już o, o, ten już jest bardziej sucho, nie? Obsycha tak już. Już przestało padać.
No i wiatr jest.
Znaczy nie no, bardziej słońce świeci, nie? Od rana do wieczora. Tak teraz, dzisiaj, wczoraj tak słońce świeci. Jutro już właśnie wyjeżdżamy, jak wy to oglądacie, to dzisiaj już właśnie wyjechaliśmy orać. Po burakach.
Także może film na kanale drugim Urban.
Co ty mówisz?
Co?
Co ty mówisz?
Że może drugi film, na dru, dru, film z owej akcji na twoim drugim kanale.
Znaczy ja będę robił takie, wiesz, wiosenne prace, bo wiesz, wiosna w polu. Nie wiem, może jakieś tam ujęcia pojadę robić. Zależy mi się gdzie chciało. Trzydziestka idzie. Dobra, sobie dojedziemy do ścieżki, będziemy kończyć. Niewiele z minut. Także... Co? Co ja, to było na tyle w tym odcinku. Wpadajcie do całej ekipy, do Jarka, wybijcie u niego te tysiąc subów, bo naprawdę będzie zaczynał pracę z kamerką. Także co, wpadajcie do całej ekipy, zostawcie łapkę, suba, komentarz i trzymajcie się. Na razie. Cześć!
Na razie, hej.